Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na kolejny odcinek programu z cyklu Kwadrans z farmacją. Programu, w którym porozmawiamy o wyzwaniach, które czekają na pracowników aptek już od 1 września tego roku. O wyzwaniach związanych z poszerzeniem grona osób, którym będą przysługiwać bezpłatne leki. Mowa oczywiście o grupach 65+ i 18 minus. A porozmawiam o tym z moim gościem, którym dzisiaj jest wiceprezes Naczelnej Rady Aptekarskiej oraz prezes Okręgowej Rady Aptekarskiej w Opolu, pan Marek Tomków. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu. Ja od razu przepraszam za swój wakacyjny strój, ale no to jest właśnie przywilej wakacji czasami.
Ja bardzo dziękuję, że mimo wakacji przyjął pan zaproszenie do programu i do poruszenia tego tematu, który wydaje się tematem bardzo istotnym, dlatego że sporo dzisiaj się mówi o różnych zmianach, które mają się zadziać w polskiej farmacji, na które farmaceuci bardzo czekają, ale już teraz, już od 1 września ta duża zmiana, która może zaskoczyć farmaceutów i pracowników aptek, to jest ta związana właśnie z tym rozszerzeniem grona osób, którym będą przysługiwać bezpłatne leki. Ja tylko przypomnę, od 2016 roku funkcjonuje w Polsce program 75+, w ramach którego osoby po 75 roku życia mogą zaopatrywać się bezpłatnie w pewną określoną grupę leków, która znajduje się na osobnej liście przygotowywanej przez Ministerstwo Zdrowia. Od 1 września zmieniają się dwie zasadnicze rzeczy. Po pierwsze, tych osób uprawnionych do bezpłatnych leków będzie więcej, bo będą to osoby już po 65 roku życia i na tym skorzysta nawet 8 milionów seniorów, ale także będą osoby poniżej 18 roku życia. To jest jedna zmiana. Natomiast druga bardzo ważna zmiana jest taka, że tych leków bezpłatnych będzie znacznie więcej. To już nie będą tylko leki generyczne, często do tej pory też i tanie, ale będą to leki też innowacyjne. Mówi się, że będą to prawie wszystkie leki, które obecnie są lekami w jakimś stopniu refundowanymi, że prawie wszystkie te leki będą dla pacjentów po 65 roku życia po prostu bezpłatne. No i panie prezesie, zastanawiam się, pomijając już temat kampanii wyborczej i tego, co się mówi o tym programie w kontekście wyborów, w jaki sposób to poszerzenie, powiększenie liczby leków dla pacjentów, które będą bezpłatnie, wpłynie faktycznie na dostępność do tych leków dla pacjentów? Jacy pacjenci skorzystają z tych leków 65+ najbardziej?
To jest w ogóle bardzo ciekawy temat pod wieloma względami, również tak pod względem takim chociażby polityczno-socjologicznym, kiedy kilka lat temu wprowadzano listę 75+, no ona była traktowana właściwie jako chwyt wyborczy. Wielu jej przeciwników mówiło, że znajdzie się tam 100, może 200 pozycji, jakieś starsze leki za grosze i w ten sposób ten postulat wyborczy da się spełnić. Okazało się, że tak jak i każde wybory, zakończyła się jedna kampania, druga, a ta lista trwa i faktycznie rozwija się dość dobrze. Już na tej liście 75+ przecież znajdowała się część leków innowacyjnych, chociażby z grupy leków przeciwzakrzepowych.
To, z czym mamy do czynienia w tej chwili, to będzie bardzo duża zmiana. Bo oczywiście teoretycznie mówimy o 10 zaledwie rocznikach. No ale tak jak pan redaktor wspomniał, to jest 8 milionów pacjentów. W dodatku tych pacjentów, których chłonność, jeśli chodzi o przyjmowanie leków, w dużym cudzysłowie, czy liczbę recept wystawionych dla tej grupy, jest ogromna. To są także pacjenci, którzy w zasadzie kończą swoje życie zawodowe. W dużej mierze oczywiście mówimy statystycznie, to jest na 65 rok życia. Wiąże się to też z zubożeniem dochodów. I tak ogromna liczba pacjentów, która nagle dostaje bardzo dużą liczbę leków, to jest zmiana, z którą musimy się mocno zmierzyć i liczyć. Na pewno nie jest to jakaś korekta taka, powiedziałbym, delikatna, która nie będzie miała wpływu na nasze życie. Ona będzie miała swoje zmiany oczywiste, czyli to, że pacjenci będą mogli dostać swoje leki za darmo, będą miała także zmiany nieoczywiste, dlatego że dzisiaj wielu seniorów rezygnuje z leków pełnopłatnych i ten budżet, który dzisiaj przeznaczają na leki refundowane, będą mogli spokojnie przeznaczyć na wykupienie tych leków pełnopłatnych, chociażby w chorobach krążenia, które refundowane nigdy nie były dla żadnej grupy pacjentów. A zatem bardzo duże wyzwanie przede wszystkim ze względu na liczbę pacjentów objętych tym programem. I druga ważna rzecz, trudno mi dzisiaj powiedzieć, na ile minister Miłkowski, czy właściwie bardziej pani minister Sojka będą chcieli dotrzymać tych obietnic ministra Niedzielskiego, ale zakładam, że tak będzie, czyli rozszerzenie liczby leków bezpłatnych do prawie 4000 pozycji. Jeżeli sobie wyobrazimy, że dzisiaj wszystkie leki refundowane to jest 4100 pozycji, no to wystarczy tą setkę odrzucić ze względu chociażby na wiek, no bo część leków nie jest przyjmowana po 65 roku życia. I mamy tak naprawdę wszystkie leki refundowane za darmo. To jest bardzo duże wyzwanie, również w kontekście farmaceutów, chociażby dlatego, że musimy zmienić swoje magazyny i przygotować się.
No właśnie, o tych wyzwaniach dla farmaceutów, dla pracowników aptek chciałbym porozmawiać, bo czy Pana zdaniem można po 1 września, w zasadzie po 4, bo to będzie, prawda, weekend, po weekendzie spodziewać się kolejek pod aptekami, kolejek osób, które będą pytać, jakie leki mogę mieć bezpłatnie, co mam zrobić, żeby te leki były bezpłatne, czy mam wrócić do lekarza, żeby lekarz przepisał tą receptę. Czy Pana zdaniem takie wyzwanie czeka farmaceutów? A jeżeli tak, to jak powinni sobie z tym wyzwaniem poradzić?
No pewnie tak jak zawsze sobie radzimy, czyli na spokojnie rozmawiając z pacjentami, tłumacząc im, że sprawdzając, czy te leki faktycznie są bezpłatne, czy nie są bezpłatne, udzielając tych informacji pacjentom. Oczywiście to, co stanie się po 4 września, będzie pochodną tego, jak mocno zostanie lista 65+ nagłośniona w ramach kampanii wyborczej. No bo to jest ogromny atut i mówiło się o nim od kilku miesięcy i wydawało się, że jego moc przygasała. Natomiast po wprowadzeniu tej listy i faktycznym takim zetknięciu się z lekiem bezpłatnym przez dodatkowe 8 milionów pacjentów, no swój efekt będzie to miało. My możemy oczywiście przekazać informację, czy taki lek jest na liście bezpłatnej. Najlepiej jest dodawać czasem, że to jednak lekarz będzie decydował o tym, czy ten lek będzie refundowany, czy nie będzie refundowany. Oczywiście jest to bardzo proste w przypadku leków 65+, no bo tutaj decyduje tak naprawdę PESEL.
Ale na pewno ta praca nas czeka. Pamiętajmy też, że wielu pacjentów ma już dzisiaj rozpoczęte recepty. Zostało im kilka miesięcy do zrealizowania, może troszeczkę więcej. I te recepty nadal będą płatne, w związku z czym pacjenci, żeby uzyskać leki bezpłatne, będą musieli się udać do lekarzy, a więc możemy mieć do czynienia z sytuacją, kiedy właściwie spora część tych recept już niezrealizowanych zostanie na takim etapie, na którym jest, a ci pacjenci po prostu pójdą do lekarzy poprosić o nowe recepty. To też będzie duże wyzwanie dla lekarzy. Tak jak mówię, przy lekach 75+ była to zdecydowanie węższa grupa. My dzisiaj, według niektórych szacunków, mówimy już o grupie od 12 do nawet 14 milionów uprawnionych, łącznie z dziećmi. No to jest ogromna liczba.
Ja myślę, że bardzo ważne jest też podkreślenie tego, że cały czas o tym, że lek będzie bezpłatny dla pacjenta po 65 roku życia, będzie decydowało wskazanie do refundacji. Jeżeli pacjent do tej pory jakiś lek miał pełnopłatny, mimo że on dla pewnej grupy pacjentów w związku ze wskazaniami był refundowany, to on nagle się nie stanie bezpłatny dla tego leku i warto, aby pacjenci i farmaceuci o tym wiedzieli, prawda?
To prawda, dlatego że bardzo często zdarza się, że pacjent słysząc, że leki będą bezpłatne, czy tak jak mówimy nawet o tych 4000 pozycji, wszystkie leki refundowane będą bezpłatne, gdzieś tam to słówko refundowane ucieka i pacjent przychodzi po swoje leki, zdarza się, że nawet leki OTC i pyta, dlaczego nie są bezpłatne, że być może jak spróbuje w innej aptece, to będzie inaczej. To faktycznie będzie praca przed nami do wykonania, żeby tłumaczyć, że tylko i wyłącznie mówimy o części na razie leków refundowanych.
No właśnie, kolejnym wyzwaniem, mam wrażenie, będzie dostępność, bo z jednej strony mówimy o tym, że obniżenie tej ceny tak naprawdę do zera sprawi, że pacjenci, którzy do tej pory mieli problemy ekonomiczne i to była dla nich bariera związana z zakupem leku, ta bariera zniknie, ta dostępność się dla nich zwiększy. Ale z drugiej strony, jeżeli damy dużo leków bezpłatnie, no to pacjenci, którzy do tej pory przychodząc do apteki gdzieś tam liczyli, że kupią sobie na miesiąc, potem na kolejny miesiąc, bo to wpływało na ich budżet domowy, nagle ta bariera zniknie i istnieje takie ryzyko, że będą chcieli wykupywać całe recepty do maksymalnej ilości jednocześnie, żeby sobie robić zapasy. Pojawiają się obawy, że to może wpłynąć na dostępność tych leków fizyczną, no bo jeżeli wszyscy porobią zapasy, no to tych leków na rynku zacznie po prostu brakować. Czy dostrzega pan też takie ryzyko i takie wyzwanie przed aptekami, przed hurtowniami farmaceutycznymi?
To jest ryzyko, o którym mówimy bardzo głośno od wielu miesięcy. Przede wszystkim dlatego, że pacjent, który bierze te nasze przysłowiowe 2 razy dziennie po jednej tabletce, to w przypadku popularnych leków oznacza 24 opakowania rocznie. Jeżeli bariera finansowa była nawet w postaci kilku złotych, 3, 5, to ten pacjent rozkładał sobie zakupy na raty. Nawet nie tyle ze względu na samą barierę finansową, ale również taką barierę psychologiczną. Muszę za to zapłacić. Jeśli mam tych leków kilka, to będzie kilkadziesiąt złotych więcej miesięcznie, czy nawet kilkaset, więc wolę to sobie rozłożyć na raty. Natomiast w sytuacji, kiedy coś jest za darmo, No to nie trudno sobie wyobrazić pacjenta, który przyjdzie do nas z 5 rocznymi receptami, na każdej będzie miał po 24 opakowania. Niewiele aptek, i to mówię z pełną odpowiedzialnością, niewiele aptek jest przygotowanych na tak duże zakupy i tak duże zapasy. Recepta roczna, czy właściwie recepta elektroniczna, ona dała bardzo dużo pacjentom. Mówię tutaj o możliwości dzielenia sobie zakupów na raty. Natomiast pokusa jest, będą ewentualnie jakieś sygnały w mediach, że mogą się pojawić braki. Każdy pacjent wychodzi z takiego prostego założenia. To ja już sobie to kupię, niech to będzie leżało w domu. Dwa ryzyka. Ryzyko pierwsze, że te leki będą się po prostu marnowały, bo nastąpi zmiana terapii, pacjent będzie hospitalizowany, bo no, nie daj Boże, pacjent umrze i te wszystkie leki polecą wtedy do kosza. Ale też to bardzo duże ryzyko, o którym mówimy i ono jest mocno widziane przez Ministerstwo Zdrowia, że leków może fizycznie braknąć.
Ale też mamy sytuacje odwrotne i ostatnio oglądałem bardzo ciekawy webinar, który przygotowało Polskie Towarzystwo Medycyny Rodzinnej. Tam była profesor Mastalerz-Migas, doktor Tomasz Zieliński z Porozumienia Zielonogórskiego. I podczas tego webinaru padła bardzo ciekawa informacja wskazująca na flozyny. Bo tak jak wspominałem, na tych nowych listach 65+ pojawiają się także leki innowacyjne, takie jak flozyny. Flozyny są dosyć drogimi lekami i teraz będą bezpłatne dla tych pacjentów, ale okazuje się, że dwie z flozyn będą bezpłatne tylko przez 2 miesiące. Od 1 listopada dapagliflozyna i kanagliflozyna już nie będą refundowane, ale wrócą do refundacji prawdopodobnie od 1 stycznia. I tutaj z kolei lekarze między sobą apelują do siebie nawzajem, aby przepisywać pacjentom na zapas, żeby pacjenci mogli się zabezpieczyć na te 2 miesiące, kiedy ten lek będzie prawdopodobnie dla nich pełnopłatny. Chciałbym pana zapytać, jak pan ocenia tę sytuację z punktu widzenia farmaceutów, jak dużym wyzwaniem będzie to dla farmaceutów i jak mogą się przygotować do tego?
No przede wszystkim muszą mieć informację, tą, którą pan redaktor w tej chwili przekazał. Jeżeli ona dotrze do farmaceutów, to będą mogli uspokoić pacjentów, mówiąc, że za 2 miesiące, myślę, że to też będzie potrzebna komunikacja ze strony Ministerstwa Zdrowia, że za 2 miesiące te leki znowu będą bezpłatne. Mówimy, i to jest też dobra informacja, bo przecież mówimy o lekach drogich, o lekach nowoczesnych, o lekach skutecznych, czyli krótko mówiąc, czymś, co właśnie powinno się znaleźć na takiej liście. To zresztą jest kolejny argument, że ona nie jest oparta na lekach słabych i starych. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że to jest nieuniknione, że pacjenci tych flozyn będą kupowali więcej, dlatego że oprócz lekarzy, którzy kontaktują się między sobą, swoją pracę z pewnością wykonają też przedstawiciele firm farmaceutycznych, czyli będą musieli dotrzeć do tych lekarzy. Czy istnieje ryzyko braków? Trudno je dzisiaj ocenić. Pamiętać należy o tym, że flozyny nie są lekami, które leżą na aptecznych półkach liczone w dziesiątkach czy setkach opakowań.
To nie jest metformina, gdzie możemy sobie coś tam poprzesuwać, jak nie z jednej, to z drugiej, gdzie możemy poszukać zamienników i tak dalej. Więc jeśli pacjenci będą rozsądnie kupowali te swoje leki, to nasza rola również powinna polegać na tym, że jeżeli lekarz wypisze, no właśnie tę naszą nieszczęsną roczną receptę, żeby właśnie spróbować zaproponować pacjentowi wykup takiej liczby opakowań, która wystarczy na ten okres bez refundacji, a potem, żeby spokojnie wrócić dalej do refundacji takiej, która będzie należna z listy 65+.
No właśnie, ta komunikacja i przekazywanie tej informacji jest bardzo ważne i myślę, że Ministerstwo Zdrowia powinno to zadbać, żeby faktycznie pacjenci mieli tą informację, ale z tego, co mi wiadomo, to też w wiodącym programie komputerowym, aptecznym, tego typu komunikaty dla farmaceutów również się pojawiają, więc myślę, że warto te komunikaty nie przeklikiwać, tylko jednak czasami się przy nich zatrzymać, szczególnie w tym pierwszym okresie obowiązywania nowych leków bezpłatnych i poczytać, co tam jest napisane. No właśnie, kolejna grupa osób, które będą miały bezpłatne leki, to są osoby poniżej 18 roku życia. Uprawnienie DZ, coś nowego, co pojawi się niedługo także w rozporządzeniu w sprawie recept. No i tutaj również pojawiają się pewne obawy medyków dotyczące tego, że na tej liście bezpłatne dla dzieci będą antybiotyki. No a kiedy pojawia się bezpłatny antybiotyk, no to pojawia się chęć wymuszania tego antybiotyku u lekarza, magazynowania go, zostawiania na zapas, a to kłóci się z ideą walki z antybiotykoopornością. I chciałbym pana zapytać, jak pan ocenia tą sytuację? Czy faktycznie te antybiotyki bezpłatne utrudnią tą walkę z antybiotykoopornością?
Myślę, że absolutnie nie. Mamy taką tendencję, żeby bardzo często demonizować pewne zagrożenia. Jeżeli cofniemy się troszeczkę wstecz, to każdy z nas, czy pan redaktor, czy ja, czy wielu farmaceutów jest w stanie przytoczyć przynajmniej 50 takich przypadków, kiedy świat farmacji miał się zawalić albo miał dojść do absolutnej klęski, a tak naprawdę potem okazywało się, że to wszystko było niepotrzebne i na wyrost. Myślę, że tutaj nie ma takiego ryzyka, dlatego że przecież lekarze decydują o tym, czy taką receptę wypiszą. I jeżeli lekarz powie nie, absolutnie nie wypisuję antybiotyku, no to ja rozumiem, że często zderzenie twarz w twarz z taką rozdrażnioną mamą może być trudne, ale nie sądzę, żeby to spowodowało nagle sytuację, w której lekarz powie, dobrze, to ja wypiszę pani dodatkowych 5 antybiotyków, proszę sobie je mieć na zapas. Czy pacjenci będą chcieli je przetrzymywać dłużej? Nie sądzę, dlatego że jeżeli będą za darmo, no to nie będzie takiej potrzeby. Czy uda się w ten sposób, czy pogorszy się bądź polepszy sytuacja, kiedy mamy wymieniają się między sobą antybiotykami dla dzieci, albo kiedy same je sobie biorą, bo akurat zostało po dziecku? Myślę, że to też tego absolutnie nie zatrzyma. Natomiast musimy także mieć na uwadze fakt, że mimo jakiegoś wsparcia socjalnego, to jednak bardzo często te leki, które są brane dla dzieci, są mimo wszystko płatne. One kosztują czasem kilkadziesiąt, czasem kilkaset złotych, takie solidne przeziębienie może, czy solidne zapalenie oskrzeli może kosztować. I bardzo często zdarza się tak, że rodzic na przykład wykupuje antybiotyk, ale już nie wykupuje osłony, bo po prostu na to nie stać. I wtedy czasem trafia nam się jakaś grzybica u tego dziecka, dalsze leczenie i tak dalej. Jeśli antybiotyk będzie za darmo, to w tym samym budżecie, analogicznie jak przy lekach 65+, mamę czy tatę będzie stać na to, żeby wykupić coś do właśnie osłony przy podawanym antybiotyku, czy do innych leków, które najczęściej zaleca w tej sytuacji lekarz.
Panie prezesie, już absolutnie na sam koniec takie pytanie troszkę z boku, też dotyczące większości leków dla dzieci. Mam na myśli leki recepturowe. No, duża nowelizacja ustawy refundacyjnej wprowadziła istotne zmiany w wycenie leków recepturowych. Te zmiany tak naprawdę realnie wejdą w życie prawdopodobnie od stycznia przyszłego roku. No i pojawiają się komunikaty w mediach, że te leki będą bardzo drogie, że pacjent już nie będzie płacił ryczałtu, wiele leków będzie droższych, dlatego że pacjent będzie musiał pokrywać różnicę między ceną leku kupionego w hurtowni a limitem refundacji składnika do wykonywania tego leku. Chciałem pana zapytać, jak pan ocenia te zagrożenia, którymi się gdzieś tam w przestrzeni publicznej straszy, które są związane z tą nową wyceną, nowym sposobem refundacji leków recepturowych. Czy jest czego się obawiać tak naprawdę?
Myślę, że nie. Po pierwsze dlatego, że bardzo często farmaceuci mówią, no dobrze, to w tej chwili już będzie to kompletnie nieopłacalne. Wystarczy zmienić taksę laborum, taka też jest deklaracja ministra Miłkowskiego, żeby w jakiś sposób rekompensować te straty, które przyniesie ze sobą ustawa refundacyjna. Natomiast myślę, że warto skorzystać z tej okazji, z tej naszej dzisiejszej rozmowy i wyjaśnić, skąd jest geneza, bo my też otrzymywaliśmy zarzuty, że no, zmienia się tak wiele, a naczelna nie protestuje, nie rozdziera szat, że zaraz upadnie receptura i tak dalej. Oczywiście część tych medialnych przekazów jest mocno sterowana i to jest dla mnie jasne. Zresztą nie tylko w tym przypadku. Natomiast jaka jest geneza? Otóż niezwykle trudno i ja szczerze powiedziawszy nie miałem nawet pomysłu, w jaki sposób, czy ja, czy pani prezes mielibyśmy bronić receptury w sytuacji, kiedy pan minister miał takie dokumenty na stole, jakie pokazał chociażby w Senacie, a więc jedna recepta z ketoprofenem, odpowiednik zwykłej maści przeciwbólowej, która jest w każdej aptece za kilkanaście lub kilkadziesiąt złotych, która kosztowała 180 tysięcy złotych. Jedna recepta. Jeżeli rozmawiamy z pracownikiem ministerstwa i on pokazuje mi maść z hydrokortyzonem 1%, która w każdej aptece kosztuje 12, może 14 złotych, ale zrobiona w recepturze kosztuje 14 tysięcy ta jedna maść, no to wiemy, że tutaj nie ma czego bronić. Jeśli podawane są przykłady, gdzie pojedyncze recepty kosztują 40, a nawet 60 tysięcy złotych. Dla mnie taki uderzający był przykład, który podał minister Miłkowski, że utrzymanie 100-osobowego domu pomocy społecznej kosztowało mniej niż wydatki, jakie pokrywali na recepturę. No to to pokazuje, że nie była to normalna receptura. Ja może robię ją teraz rzadziej, natomiast kiedy za każdym razem sięgam po składniki i mam świadomość, jak gigantyczna jest w tej chwili kwota za najprostsze składniki, to nie wyczuwam w tym wartości rynkowych, a wręcz przeciwnie. Jeżeli okazuje się, że w jednej aptece recepta jest droga, a w drugiej aptece jest jeszcze stukrotnie droższa, no to jest to coś, na co nie możemy sobie pozwolić. Nie chcielibyśmy, żeby receptura w tej formie, która jest dzisiaj, a wiemy przecież, że są specjalne cenniki, wiemy, że jest mocno zawyżana. Niestety tutaj jest parę czarnych owiec również i w naszym środowisku. W związku z czym, jeżeli wiemy, że takie sytuacje istnieją, to nie powinniśmy ich bronić, tylko po prostu powinniśmy zadbać o to, żeby nie stały się źródłem przychodów takim, jakim był wywóz leków. Dlatego, że jeśli Ministerstwo Zdrowia mówi wprost, receptura naprawdę opłacana przez nas kosztowała 150 milionów rocznie, dzisiaj kosztuje 700 milionów rocznie, no to w takie czary naprawdę nikt nie wierzy. Ja i tak jestem pod wrażeniem, że ministerstwo tak długo zachowało cierpliwość. Natomiast jeśli wyobrazimy sobie, co za te pieniądze można byłoby zrobić chociażby w kierunku aptek, czyli dyżury, marże i tak dalej, i tak dalej, to nagle się okazuje, że nie możemy zgodzić się na to, żeby jakaś wąska grupa naprawdę, przepraszam za to określenie, ale przeginając, po prostu wyłudzała pieniądze z NFZ-u, a cała reszta miała z tym duży problem. To, co się w tej chwili stało, to jest pokłosie działań, do których doprowadziła niestety, ale wąska bardzo, ale grupa też właścicieli aptek po prostu. Więc to jest pokłosie naszych działań. To jest troszeczkę tak, że naszych, przepraszam, działań tych osób. To jest troszeczkę tak, jak było z wywozem leków, kiedy wszyscy musieliśmy ponieść konsekwencje tego, co robiła bardzo wąska grupa. Z tego, co powiedziałem, to, co wiem, minister Miłkowski zapowiedział zmianę tax laboru, również uwzględnienie być może takich składników jak najniższa krajowa czy średnia krajowa, które byłyby podstawą tworzenia takiego wskaźnika, co więcej wskaźnika systematycznie rosnącego wraz z tymi wynagrodzeniami.
No tak, bo leki recepturowe są ważne i warto rozwijać tak naprawdę recepturę apteczną, bo cały czas istnieje grupa pacjentów, ważna grupa pacjentów, dla których często nie ma alternatywy niż wykonanie jakiegoś leku przez farmaceutę w recepturze. Panie prezesie, bardzo panu dziękuję za tę rozmowę, bardzo dziękuję za czas poświęcony tak naprawdę w trakcie swojego urlopu. Myślę, że farmaceuci, którzy nas oglądają, tak naprawdę zważą, jak istotne są te zmiany, które czekają apteki od 1 września i także w kolejnych miesiącach. Dziękuję za rozmowę. Moim gościem dzisiaj był pan Marek Tomków, wiceprezes Naczelnej Rady Aptekarskiej, prezes Okręgowej Rady Aptekarskiej w Opolu.
Dziękuję pięknie. Myślę, że dzisiaj dotknęliśmy jednego tematu z tak wielu, które przynoszą ostatnio zmiany legislacyjne. Jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać pewnie na te inne tematy. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Partnerem odcinka jest firma AstraZeneca.